Zobacz. Te, co za kołami idą, to zobacz, jak przydarte doły. To trzysta hektarów zrobiło. Boki grube, góra. I tak samo tu już jak przetarcia są, to, to tu aż się, widzisz, wydziera się. A te, co na skrajach są, tam zdjęcia będziesz widział, to te, co skrajne są, to mniej dostają, ale widzisz, jak z prawej strony się robi, co bardziej wygodniej, to bardziej poddarte, lewa strona mniej poddarta, nie? I tu ten węglik, co na dole jest, na górze, to tutaj tak wygląda. No i teraz muszę, zrobimy pole i teraz spawara, migomat i tutaj to wszystko naspawamy, odrestauruję, no bo szkoda marnować, bo węgliki to one do końca będą dobre, nie? O, tak wygląda w oryginale, nie? Zobacz te z tyłu, co mniej wydarte i tak samo tu boczki są naspawane. Ja od tego, od Adama pancerza brałem. Ci wyślę telefon do niego, jak chcesz. On mi przysłał. Tu i tulejki do tego Horscha. No i ten zobacz, a ten Magnum trzysta koni, tego pięćset, tego pięćset siedemdziesiąt ciąga. A tutaj stoi siedmiometrowy, siedem siedemdziesiąt, koboczki zdjęte. O, a tu o, jak boczna co najmniej robi, to jak wygląda. A mówię, najwięcej dostają te za kołami, co idą. No i zaczepik, zobacz, kurwa, baja. Teraz tu jeszcze tylko gumeczkę z opony tu włożę. Z osobówki wsadzę oponę. Dziurę wypalę, wpierdolę oponę, niech leży. Nie będzie amortyzacja, ale tutaj zresztą tak jest. Wydrze się dół, to śruby odkręcasz do góry nogami, go przekręcasz i to niech się wydziera. I później znów spawarka, odpierdolić to, bo to się wydrze i krążki mam cztery komplety. To z głowy. A i tak trzeba kulowy założyć, bo najgorzej jak jest ten. W polu jak robisz, to ten zaczep do dołu wchodzi, to z ukosa idzie, dlatego się to niszczy tak.